To zaczynamy język polski. Mamy dział pierwszy, mój dom, moi najbliżsi. A jako nie ma numerków kolejnych poddziałów, będę sobie nazywać je sama według własnego widzimisię. Bardzo mocno skoncentrujemy się na ortografii do tego poziomu. Mój dom, moi najbliżsi. Mój przez U zamknięte, bo moje. Moi, nie mo, i, i, moi. Wystarczy jedno i. Najbliżsi. Ż z kropką. Ż z kropką czasami wymienia się też na s, blisko. Najbliższy i, tak? Tak to piszemy. I będę to powtarzać tak długo, aż w końcu ktoś mi powie, że to jest tak proste, że to jest aż nudne. Ale będę to robić, żeby to w końcu jakoś weszło, tak? Mój dom, moi najbliżsi. Ok. Mamy się po prostu ładnie tutaj przyjrzeć obrazkowi. Tak, jest obrazek. Kogo tu mamy? Jakiegoś albo jakieś. To prawie nie znam się na malarstwie. Ann Patrick. Posiłek na świeżym powietrzu. I z ortografii co my tu mamy najlepszego? No, zrób się ładnie, elegancko. Świeżym, nasze świeżaki. Świeże przez ż z kropką, tak? Powiedzmy, że może być to od wieży, ok? Wieża, taka wysoka, ładna wieża, na której jest świeże powietrze, jest przez ż z kropką, więc świeży też przez ż z kropką. Powietrzu, po T R Z. To tu jeszcze mamy płótno. Płótno też przez U zamknięte jak mój, tak? Dlaczego płótno piszemy przez U zamknięte? Jaki to może mieć w ogóle sens? Aha, będę wymieniać rzeczy niewymienialne, bo tak się łatwiej zapamięta, więc płótno wymieniamy na płot. P, Ł, O, T. Widać? Płot. Płot to nie jest, bo to płótno. Płot nie, płótno, ale przez U zamknięte. Ok? Tak to będę tłumaczyć, żeby w końcu to było zapamiętane. Ok? I jedziemy teraz z tymi tutaj pytaniami do obrazka. Przyjrzyj po P R Z, po J R Z, się oczywiście przez E, obrazowi, a następnie odpowiedz na pytania. Tak, z tym E będę aż tak przeginać, bo ktoś nie ma zielonego pojęcia, jak to pisać. Opisz sytuację E przedstawioną P, Ż, Ż po P zawsze R Z, zawsze. Na obrazie. Jaka jest pora roku i pora dnia? Co o tym świadczy? Świat d, czy nie świat, taki cały świat, tylko świadek, więc D. Jak myślisz, kim są s, on dla siebie ukazane na, posta- na obrazie postacie? Jakie uczucia, uczucie, zawsze przez U. Na początku poza ósemką zawsze U otwarte i uczucia też jest tutaj drugie U otwarte, czuć, tak? U otwarte. Wywołuje, uje praktycznie zawsze U zamknięte, U otwarte, tak? Mamy uj. Że właśnie mój tutaj nie pasuje, są w dłuższych. Wywoływać, wywołuje, tak? W tobie namalowana scena. Uzasadnij, też U na początku otwarte, swoją odpowiedź. Jak lubisz spędzać, e, spędzać czas ze swoją on, rodziną. Swoją rodziną. Tak? Tak to piszemy. Jakie sytuacje Twoim zdaniem najbardziej, naj zawsze piszemy razem, bez kombinacji, nie? Łączymy to. Sprzyjają po P znowu R Z, zawsze po P R Z. Sprzyjają, on na końcu, miłej atmosferze, wymieniać na atmosfera i spokojnym rozmowom. I tu akurat mamy om, tak? Rozmowom. Rozmowa, ale kilku rozmową. Om. Tak? Kiedy mamy rozmowa, potem mamy rozmową, jedną rozmową, ale kilku rozmowom. Jakoś musimy to oznaczyć. W wymowie fakt faktem u nas brzmi to dokładnie tak samo i nigdzie nie wymawia się wyraźnego on, ale jest ona istotna w pisowni, więc tak niestety jest. Ok. I to by była pier-, to by było pierwsze nagranie z języka polskiego.